Bullseye.
Siemanko, ja jestem Maniek, a to jest Need for Speed World i dzisiaj przetestujemy Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa dziewięć dziewięć sześć. No i tak, samochodzik wygląda naprawdę bardzo fajnie. E, niektórym nie podobają się te, lef-, te lampy z tyłu, czy reflektory, jak to woli, ale mi się wydaje, że nawet pasują do tego samochodu. E, od razu wam powiem, że jest to jedno z najlepszych, e, samochodów za kasę z gry. E, kosztuje milion osiemset pięćdziesiąt gotówki i powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie ciśnie. E, ma no dość słaby kąt skrętu, nie skręca zbyt mocno, ale świetnie się prowadzi. E, dość dobrze trzyma się drogi, ma bardzo mocny nitro. E, no dość szybko przyspiesza, e, do prędkości maksymalnej i, e, jego prędkość maksymalna też jest dość wysoka. No dobra, nie będę już tyle gadał, tylko może się przejedźmy, nie? Brzmi naprawdę far-, bardzo fajnie. Kurczę, no ja jestem z niego bardzo zadowolony, powiem wam. E, na początku kupiłem Lexusa L F A, byłem bardzo zadowolony, później Murcielago Roadstera i byłem trochę zawiedziony jego prowadzeniem, e, bo prowadzi się naprawdę bardzo ciężko, ale, ale później kupiłem Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa i powiem wam, że jest to jedno, e, no chyba najlepsze, e, z samochodów, które posiadam obecnie w garażu. E, widzicie, nie, nie skręca zbyt mocno, ale, ale świetnie się mi prowadzi i naprawdę czerpię dużą przyjemność z jazdy, e, tym Porszakiem. Pojeździmy dzisiaj trochę, nim zobaczymy, jak spisuje się na trybie multiplayer. multiplayer. <laughs> E, no i co, może jakiś sprint na początek. No i jedziemy, welcome to Palmont. Oczywiście lagi na starcie, jak zwykle, ale... Wow, ta Europa to jakaś... Lotusek jakiś dobry chyba.
No ale cóż, jedziemy. No i powiem wam, że bardzo przyjemnie się jedzie. Pomijając tylko te lagi, które mam masakrycznie lagi po prostu. To zapewne to jest wina sprzętu, ale no trudno już. Mam jaki mam i strasznie nie wzięło nam nagrywanie, więc o, jaki ból. No i fajnie przyspiesza Porsche. Bardzo ma dobre przyspieszenie. Widzieliście jakie nitro, ojej. Może jeszcze teraz wam pokażę. R X osiem nas tutaj odjecha, ale może uda się jeszcze wygrać nawet. Więc tu nie stoi na przeszkodzie. No i doganiamy już pewnie tutaj nie wyhamuje jak to. No nie, co tu się dzieje? Jest, bum. Odlot. O, jaj, jaj, jaj. Ale udało mi się. Kurczę, ej, R X siedem. Już nie wiem, co to jest, ale dobra. No, udało nam się wygrać. Bardzo fajnie, trochę lagów, ale mam nadzieję, że nie będzie to tak strasznie widać. Teraz może pociśniemy jakiś drag jeszcze. Jedziemy drag Barrows i naprawdę mam tu w odcinku dużych koksów. No chyba ciężko będzie mi to wygrać na Roadstera i dużo lepszego Roadstera. Yy, chyba ma nawet o sto punktów więcej. Nie, nie, może nie nawet, ale, ale naprawdę lepszy dużo niż mój. No ale bardzo fajnie mi się jechało. Yy, zrobimy teraz szy-, szybkie podsumowanie i zakończymy dzisiejszy przegląd. No i tak pokrótce może z dzisiejszego odcinka. Samochodzik bardzo ładnie wygląda, jest naprawdę bardzo dobry. Yy, może rywalizować yy, z wszystkimi praktycznie yy, w klasie A. Yy, no i jest to jeden z najlepszych samochodów za I G C. Ma bardzo dobre nitro, yy, świetnie przyspiesza, ma wysoką prędkość maksymalną, yy, i bardzo dobrze się prowadzi. Yy, ma trochę mały kąt skrętu, ale myślę, że jak, yy, go kupicie, będziecie zadowoleni. Mm, moim zdaniem jest to obecnie najlepszy samochód za, e, kasę z gry i polecam wam go kupić. E, no i co? Ode mnie to na dzisiaj tyle. Na razie, cześć!